Witam w kolejnym odcinku na kanale Poketrener Wiktor. Teraz mi się wydaje, że już zaliczę questa z Team Rocket, więc zaliczamy, pokażę wam chyba całą walkę. Calusieńką chyba do końca, bo chyba jest prosta, bo to tacy początkowi, więc jest prosta. Więc ja walczę. No i od razu używa, ale ja się na razie nie będę bronił. To że mi zjedzie Charizarda, ja się na razie nie bronię, bo nie chcę marnować na razie tarczy. Oni nie używają, więc i tak będzie prosta walka. Patrzcie, o, zjechała mi niby. Znaczy ja ją zjechałem i... O, już na nią używam ultra, super ataku. Teraz będę mówił super atak. No i na hita boom. I zabijam teraz go. O nie, zjechał mnie. Ale dobra, i tak go jadę. Haliną. Team Rocket to nie gracze, ale i tak są trochę trudni ci lepsi. Dzisiaj zdobyłem dwie naklejki z Team Rocket. Wiem, że taki nie dzisiaj, tylko nie wiem kiedy, bo ten odcinek wstawiam później. O, jest, zaliczyło mi się, więc od razu w tym odcineczku odbieramy questa. Myślałem, że go nigdy nie zaliczę. I to naprawdę tak myślałem. Maybe later. No i się na... O, widzieliście? Znowu tak miałem. O, i od razu Pokemona. To fajnie. Questa z Team Rocket zostawię na koniec, bo on mnie najbardziej ciekawi. Od razu wam coś pokażę jeszcze, bo dziś odbierałem pierwszą część halloweenowego questa i mam właśnie tego Pokemona. Jeszcze nie sprawdzałem IV, więc sprawdzę na filmie. To na serio mówię. No nawet dobre. A tu ale najpierw odbieramy tego jednego questa, bo widzicie, tu mam już cały zaliczony. Bo zaliczałem przed filmami, ale tu odbieram, o. Dobra, przez chwilę myślałam, że mi się film nie nagrywa. I to, na co wszyscy czekali. Więc odbieramy te klejnoty. I Slim. I Quest Team Rocket. Ja najbardziej czekam na Pokemona, bo Pokemony mi się przydadzą. Mam nadzieję, że jakiś nowy. A, Golbat. Niedobrze, ale go sobie zostawię na pamiątkę. Nazwę go Team Golbat, Team Rocket, jak się da, albo Team Rocket po prostu. Muszę go złapać, żeby nie było.
Muszę go złapać, żeby nie było, że jestem cienias. Bo nie jestem cienias, jestem poketrener Wiktor. Jak widzicie po naliniku na YouTube, jak już kliknął ktoś w ten film. I 3 jest. No, mamy go. Dobra, Golbat. T, E, A, M. T, Team. Team. Team Rocket. No. I tak zostaje. A jak IV? Uuu. To będzie takie 15, 15 i 13. Bardzo dobre, daję gwiazdkę. Dobra, czekałem, aż zaliczy tego questa. To chyba nie ma więcej części. A! Co? Naprawdę? To chyba tego już nie zobaczycie na moim kanale. Zobaczę, czy jakieś balony nie są w pobliżu, ale przed chwilą zaliczałem, więc nie ma. Więc zaraz odbiorę jakiegoś tam gifta. O, gifta mam. Open. Jak tu magii items? Dobra, jeden mi wystarczy, bo i tak ich nie używam. Open. I co mam? Oh yeah. No, nawet spoko. Pokażę wam jeszcze, jakie motki znam, bo na jednym filmie wydropiłem jedną, ale potem już wydropiłem sam, bez nagrywania odcineczka, więc wam pokażę item. Stick. I takie Team Rocket zdobyłem. Fajnie. Więc nara, mordeczki.